Jak zakupimy woka, należy go wysezonować. Odtłuszczamy, woda, Ludwik, nasz polski klasyczny Ludwik. I to będzie jedyny moment, gdzie nasz wok będzie miał kontakt z detergentem. Wsadzamy do wiadra, usuniemy cały tłuszcz. Wok jest wymyty, odtłuszczony. Stal węglowa będzie błyszczała się tak jak stal, a my musimy wypalić ją. Patrzcie, w tym miejscu ze srebrnej zrobiła się najpierw brązowa, a teraz niebieska. Do takiego stanu musimy doprowadzić całą powierzchnię naszego woka. Spora część woka zmieniła nam kolor. Wok w całości zmienił nam kolor na niebieski. Patrzcie, jak to wygląda. Trzeba uważać, bo to jest bardzo, bardzo, to bardzo gorące. Nanosimy na woka olej. Po naniesieniu oleju wszystko to nam ładnie ściemniało. I znów wypalamy teraz olej. Idę po cebulę, żeby zaromatyzować go. Przepaliliśmy naszą pierwszą cebulę. Wyczyściliśmy tylko wodą i nanosimy kolejną warstwę tłuszczyku. I tak po każdym użyciu będziemy tylko czyścić go wodą, smarować olejem. Dziękuję za jajko. Do powierzchni nic nam się nie przykleiło i o to chodziło. Do zobaczenia w następnym odcinku.